Siemanko widzowie. Dziś mamy losowanko na 6767 dolarków na Anarchii tryb LF zasady udziału. Obejrzyj ten film. Zostaw subę. Subi muszą być publiczne. Napisz swój nick z Minecrafta i Discorda. Losowanie odbędzie się po wbiciu 3000 wyświetleń. Czyli 7 stycznia 2026 roku albo jak wbijecie 30 00 wyświetlenia po czasie.